Można to nazwać skansen taboru kolejowego w trakcie organizacji, bardziej kolekcja zabytkowego taboru, która należy do stowarzyszenia, które ma nazwę Towarzystwo Ochrony Zabytków Kolejnictwa Organizacji Skansenów w Pyskowicach. Zostało zarejestrowane, powstało w 1998 roku, założone przez grupę pasjonatów kolei, którym po prostu była, jak to się mówi, no nieobca historia, jak i pozyskiwanie taboru, który w tym momencie odchodził, wycofywany był, odchodził po prostu do historii, przechodził. Często zdarzało się w większości, że te lokomotywy trafiały na złom, nie było takich jednostek. Nigdy na Śląsku u nas nie było takiego miejsca, gdzie moglibyśmy ten tabor gromadzić. A jeżeli chodzi o nasz region, byliśmy bardzo bogato wyposażeni w pojazdy, jeżeli chodzi kolejowe o zabytki techniki, dlatego że zróżnicowany przemysł, który był na Górnym Śląsku, wymagał niejednokrotnie budowania taboru kolejowego stricte pod dane zakłady. Powiem tak, znajdujemy się, jest to kompleks obiektów parowozowni i wagonowni w Pyskowicach. Wagonownia znajdowała się akurat w tym budynku, w którym my jesteśmy. Zajmowała się naprawami bieżącymi wagonów, bo Pyskowice były bardzo dużą stacją rozrządową w Polsce, a więc wszelkie naprawy bieżące, usterki, które powstawały podczas jazdy danych pociągów, wagonów w pociągach, były po prostu usuwane właśnie tutaj. Żeby nas wspomóc w tym, żeby po prostu czasem temu nowemu zarządowi nie odechciało się tego, co zaczął robić poprzedni. Bez względu na to, jakie to były opcje polityczne, bo to chodzi tylko i wyłącznie o dobro tych zabytków i tego miejsca, w którym my się znajdujemy.